Ważna drogowa inwestycja, czyli budowa drogi gminnej przy ulicy Ciepłowniczej jest praktycznie już gotowa, ale w dalszym ciągu nie otwarta. Mieszkańcy i oczywiście kierowcy trochę się niecierpliwią. Pytano o to na ostatniej sesji Rady Miejskiej. 29 lutego, czyli na ostatnim posiedzeniu Rady, burmistrz sugerował, że może to nastąpić w drugą sobotę marca, no ale nie nastąpiło. W ten weekend mamy już trzecią sobotę miesiąca i na otwarcie tej ulicy raczej się nie zanosi. Co zatem stoi na przeszkodzie?
Dokładnego terminu otwarcia trudno nam w tej chwili, trudno nam określić z jednego podstawowego powodu, dlatego że w tej chwili trwają procedury odbiorowe. My nie jesteśmy w stanie za nadzór odpowiedzieć, kiedy te kwestie formalne będą załatwione. Jedyna rzecz, która została do skończenia w taki sposób, że tak powiem, fizyczny, to jest domalowanie pasów, które było malowane, ale potem warunki atmosferyczne nie pozwoliły, żeby to dokończyć. Były sadzone drzewa. Tych drzew ma być około 170 sztuk. Także no i tam jakieś porządki. Geodeci mają dostarczyć do Powiatowego Ośrodka Dokumentacji Geodezyjnej inwentaryzację geodezyjną. Wykonawca jest na takim absolutnym ukończeniu tych prac, takich już w tej chwili to jest kosmetyka, a nie praca, bo to, co nas hamowało, to hamowało nas skablowanie linii właśnie, która średniego napięcia, która szła nad tą drogą i tutaj czekaliśmy dosyć długo na PGE, żeby po prostu wpuściło nas na tą linię, czyli żeby odcięło prąd na te kilka godzin. Także to nas dosyć mocno w terminie przesunęło.
Całkowity koszt budowy ciepłowniczej to prawie 25 milionów złotych. Połączy, jak wiadomo, ulicę Sieradzką z Popiełuszki oraz Warszawską. Inwestycja, i to warto podkreślić, współfinansowana jest ze środków Rządowego Funduszu Polski Ład, program inwestycji strategicznych w kwocie prawie 19 milionów złotych. Te pieniądze jednak nie wystarczą. Koszt całkowity podniesie się jeszcze o kolejnych kilkaset tysięcy. Dlaczego tak się stało?
To nie jest zwiększenie wynagrodzenia z powodu tego, że zakres nie został zmieniony, tylko że zostały zwiększone jakieś tam koszty. To jest związane z tym, że pojawiły się pewne prace, nie, nazwijmy to konieczne, ale pewne prace, dzięki których zrealizowaniu ta droga będzie funkcjonowała w sposób właściwszy. Jest to zwiększenie tam ilości miejsc postojowych w okolicach ciepłowni, jest to inny sposób rozwiązania kolizji z linią średniego napięcia, tak żeby to wyglądało i funkcjonowało w sposób poprawny. Zostało w pierwotnej dokumentacji na przykład zostało przewidziane do skablowania 80 metrów, ale to by wyglądało w sposób taki trochę komiczny, bo zostałyby dwa przęsła średniego napięcia, później zeszłoby to do ziemi, przeszło pod drogą i w okolicy tego, nawet przed tym zbiornikiem retencyjnym, który powstał, przy tym poszłoby z powrotem na słup. Zdecydowaliśmy się skablować dodatkowo te dwa przęsła.
Będzie to wyglądało i funkcjonalnie, i naszym zdaniem jest to też bezpieczniejsze później dla użytkowników dróg z powodu takiego, że przy skrajni drogi praktycznie nie będą stały słupy średniego napięcia, a wiadomo, średnie napięcie stwarza większe ryzyko niż powiedzmy standardowe linie dystrybucyjne. Tak.
Nowa inwestycja obejmuje trasę z dwoma pasami ruchu, pomiędzy którymi zaprojektowano 3-metrowy środkowy pas brukowany, funkcjonujący już na ulicy Popiełuszki. Ruch pieszy odbywać się będzie jednostronnym chodnikiem o szerokości 1,5 metra, oddzielonym od jezdni pasem zieleni. Rowerzyści będą poruszać się jednostronną dwukierunkową ścieżką o nawierzchni asfaltowej. Przy drodze zaplanowano blisko 150 miejsc postojowych dla samochodów osobowych, a także zatokę postojową dla pojazdów wielkogabarytowych oraz zatoki autobusowe.